I wasze obrażanie się na live'ach jest tylko i wyłącznie waszą prywatną sprawą. Nie chciałbym być mieszany w żaden sposób, czy przez ciebie, czy przez niego, do tych y, awantur, ponieważ ja z, ze sfery publicznej poniekąd y, odszedłem.
Hejka, koszulka. Mhm.
Tak samo się to tyczy pana Gabrysia, do którego ostatnio dzwoniłem.
Mhm.
Niestety tak mnie <clears throat> przekrzykiwał, że mało można było zrozumieć z, z tego, co mówię. Ale skoro już y, jestem u ciebie na live'ie, a na pewno osoby y, włącznie z tobą y, po prostu to będą wiedzieć.
Aha. Mhm.
Tak samo jak i pan Gabryś.
Mhm.
Więc jeszcze raz mówię, żeby się odczepił ode mnie i od mojej rodziny, gdyż ja na jego temat nic nie mówię już od bardzo długiego czasu. Mam swoją rodzinę, mam swoje problemy z swoją <clears throat> byłą kobietą.
Rozumiem.
Próbuję tutaj y, pewne rzeczy naprawić. Y, mam nadzieję, że to mi się uda. Tak samo jeśli chodzi o mój alkoholizm, y, jest to choroba, która jest bardzo, y, bardzo wymagająca pod względem y, psychicznym.
Mhm.
Trzeba się cały czas pilnować, bo z tego się już tak naprawdę wyleczyć nie da. Y, a takie właśnie mieszanie mnie w pseudoawantury, no to też y, nie polepsza mojej sytuacji, bo wiadomo.
Mhm.
Także chyba myślę, że tutaj e, chyba wyjaśniłem zgodnie z, z sytuacją, jak to wygląda z mojej strony.
Dobra, dobra, stary, y, dobra, y, Mariusz będę do ciebie mówił, ale ja, ja ostatnio też oglądałem, że y, Piotr Biedka ciebie nawyzywał od frajerów i tam o czujnym i tak dalej. Więc jakim prawem, jakim prawem wyzywał cię od frajerów?
No.
Frajer to jest ten, który się wiadomo co.
Dobra. Dobra. Wyzywał mnie. Um, okay. Ja go też wyzywałem nieraz e, wcześniej, że łeb urwę, czy nie wiem, czy też od frajerów.
I bardzo dobrze. <laughs> Pamiętam to, pamiętam to. <laughs>
Ale jesteśmy oboje dorosłymi ludźmi.
Zaraz pozdrowię.
Ja go nie będę nigdy lubiał, on mnie też.
Ja też go już nie będę lubił.
Ale najważniejsze jest w tym wszystkim to, żeby, bo oboje mamy dzieci, oboje mamy kochające nas kobiety.
Hmm?
I trzeba być rozważ, rozważnym w tym, co się robi, dla kogo się robi i po co się coś robi, tak?
Hmm? Hmm? Dzięki, Ania.
Nie mam zamiaru zachowywać się jak dziecko w piaskownicy i kłócić się o grabki.
Tapujemy wszyscy. Hmm?
Nie, on ma swoje życie, niech robi to, co robi. Jeśli sprawia mu to satysfakcję.
Dokładnie, tak, stary, tak, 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 ale się, poczekaj, się wtrącę, wtrącę się w to, że po prostu to, co on zrobił o Marku Mareckim Majchrze, o jakichś szczoteczkach, że w tyłek, że wiesz, że sobie się przy dziecku analizował, niech da dowody. Niech da dowody.
Ja ci tłumaczę jeszcze raz.
No.
To jest syndrom małych dzieci w ciele facetów, tak?
Mhm.
Jeśli oni się chcą w to bawić, no to proszę bardzo, nic mi do tego. Ja mam trochę inaczej poukładane w głowie, też próbuję sobie poukładać swoje życie na nowo, bo powiedzmy sobie szczerze, to wszystko, co się wydarzyło, ma swoje konsekwencje. Tak samo jak teraz pan Gabryś ma konsekwencje z policją, z prokuraturą, no to to chyba on sobie zdawał sprawę, jak ja sobie zdawałem i inni, że w końcu po jakimś czasie wróci to, tak? I trzeba będzie odpowiedzieć za to.
Mhm.
No i tak samo, jeśli chodzi o moje wybryki z policjantami, to też mnie to nie ominęło, tak?
Aha.
Tylko że ja po prostu nie mówię za dużo o sobie, bo to są moje prywatne sprawy, tak samo też nie mówię o mojej byłej partnerce, bo myślę, że my się dogadamy w końcu i jest spokój.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, ale stary, wiesz, yy, ja ci powiem...
Takie wywlekanie pewnej prywaty na, na czatach w internecie to nic dobrego, zwłaszcza jak się ma dzieci.
Dokładnie. Brawo. Brawo.
I tutaj pewna osoba, która mi to mówiła, a do mnie to nie docierało, tutaj naprawdę przyznaję jej rację w tym temacie.
Mhm.
Trzeba zacząć po prostu być facetem odpowiedzialnym
Mhm.
i
Halo?
no jestem.
No mów, mów, bo ja, ja, cały, ja cały czas ten.
Trzeba być facetem odpowiedzialnym i brać odpowiedzialność za swoje czyny. Taka jest prawda. Nic, e, co się zrobiło, po prostu nie minie nikogo.
Dokładnie, dokładnie, stary, teraz, y, teraz ja ci coś powiem i, i, i ty też, o, o, ty, ty też jak możesz odpowiedz, tylko tak jak powiedziałem, bez przekleństw, merytoryczna rozmowa, a nie bicie piany jak biedka. Dobra, teraz tak, y, jeżeli on miał coś do mnie, to miał do mnie. Y, mało tego, obrażał moją mamę, wyzyw, wyzywał moją mamę, wyzywał mojego tatę, a wczoraj do mojego taty na live'ie zadzwonił, nie uprzedzając go, że live jest nagrywany. No to rozpruł się publicznie, no. No tak do tego podchodzę.
Tylko słuchaj, słuchaj Kornel, moim zdaniem
No.
Tak jak ci mówiłem wcześniej, nie chcę być wciągany, próbuję się wciągnąć w to. Moim zdaniem, obiektywnie patrząc na całą sytuację,
Ale nie, ja ciebie... Poczekaj, ja ciebie, ja ciebie stary nie chcę wciągnąć, tylko po prostu, żebyś ty, żebyś ty powiedział, że to jest normalne. Byłeś w więzieniu, więc...
no to ja ci, ja ci powiem, co ja o tym myślę, tylko się nie obraź, nie?
No.
Ja myślę, że ty masz poważny problem z panem Piotrem Biedką i powinieneś się udać do psychiatrysty.
Że co mam? Ale stary, ja nie będę, ja, ja nie będę, ja nie będę tego, do, do psychiatry to on się tutaj się z tobą nie zgodzę, bo on powinien się...
No to ja nie wiem, no to ja ci nie poradzę w tym, mnie w nic nie wciągniesz, po prostu jeśli chcesz jakiejś pomocy, to po prostu jest od tego psycholog i psychiatra, bo, bo ja innego wyjścia tutaj w tym temacie nie widzę, nie?
Ale ja nie chcę cię wciągać, stary, ja nie chcę... Ale ja nie chcę cię, ja nie chcę cię wciągać, tylko po prostu sam cię wyzywał na TikToku, zamiast normalnie grubo mu powiedzieć. To...
Ale ja ci tłumaczę, no, jestem dorosłym człowiekiem i takie obrażanie mnie nie powoduje u mnie jakiejś reakcji łańcuchowej.
No.
Niech sobie obraża, jeśli ma do tego e, powód i zachowywanie się jak dzieciak, to tylko pogarsza jego sytuację rodzinną.
Poczekajcie. Poczekaj, bo... bo... Znaczy, no ja się, wiesz, ja, ja się nie zgodzę. Dobra, dobra, to tyle, to po prostu... Yy, w, w... No twoje zdanie, no dokładnie, no twoje zdanie. Dokładnie. Ewelinka zaraz. Mm. Dobra. Dobra. Dobra, trzymaj się, hej. Dobra, jeszcze może jedna osoba. Mm-hmm. Oj, dobra.
Poczekaj, brawo, brawo Kornel. No to brawo, ale jeszcze jedna osoba, bo z Niunieczkiem jak odbierze, on to on powie, co kiedyś Biedka y, nawyzywał jego rodzinę. Tylko nie wiem, czy on odbierze teraz. Bo, na, bo i tak się spóźniłem, miałem o dziewiątej robić. Dobra, nie troluj mi teraz, nie, spamu, nie spamuj mi. Brawo Kornel, yy, Kwiatek, ty też. Dundziak, Mag- Dundziak Magdalena, znowu jesteś tutaj, tak? Nasłuchujesz, to nasłuchuj. Jak nie ma swojej, jak nie ma swojej, jak nie ma swojej rodziny, to nasłuchuj. To po prostu nasłuchuj i tyle. Dundziak Magdalena jesteś, dobrze mówię? Młoda, dobry wieczór. No a jak? Magdalena Dundziak, to co Madzia, dzisiaj do której siedzimy na live'ie? Bo ja dzisiaj jestem, wiesz, wypoczęty. Z dziewczyną się spotkałem, także... Hejka młoda, nie, nie blokuj jej! Nie, nie, pocz-, nie, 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 nie blokuj jej, odblokuj ją. Co tam młoda u ciebie? Czy z dziewczyną się spotkałem, z koleżanką, w ogóle źle powiedziałem. Pani Marzenko Gajcy. To pani dzwoniła do Piotrka Biedki i dokładnie, dokładnie dzisiaj mi informator y, mój powiedział, że to pani była. Dlaczego pani tak przeklina? Dlaczego pani nie umie merytorycznie rozmawiać? I dlaczego się pani ode mnie nie odstosunkuje? Po prostu pani mnie nęka. Po co pani tutaj jest? Pani się merytorycznie wypowie. Bo jeżeli się pani merytorycznie nie wypowie, to zaraz poproszę moderatorkę i panią zablokuję. Bardzo proszę, ma pani trzy minuty na, tutaj na napisanie komentarza, dlaczego pani, yy, dlaczego pani, dlaczego pani tak przeklinała. Albo zaraz, no, albo zaraz puszczę pani live'a i przypomnę, bo mam po prostu live'a zgranego i po prostu zaraz moderatorka, jak poproszę, to panią zablokuje. Dobry wieczór, Weronika. Po prostu panią zablokuje i tyle. Także ma pani trzy minuty do, do wypowiedzenia się. Jest, jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt trzy, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt sześć, jeżeli pani się nie wypowie, automatycznie panią blokuje. Czas start. Hejka, dzięki Nika, ja za maj. Hejka, szpileczka, hejka, co tam szpileczka? Hej Weronika, hej. Co tam szpileczka? Jakie szpileczki dzisiaj ubrałaś? Nie no, nick masz bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Dzięki Majeczka za perfumki. Hejka, yy, Grace. Hejka Grażynko, hejka. Także ma pani, pani Marzenko szansę, dwie minuty jeszcze.
Dlaczego pani, dlaczego pani tak przeklinała i, i po prostu nie wie pani, jak było z Piotrem Biedką, że to on wyzywał moją mamę, on wyzywał mojego tatę i wczoraj zadzwonił do mojego taty i publicznie się rozpruł. No publicznie się rozpruł, no. A podobno gitem był w więzieniu. No to git się tak zachowuje? Grypsujący się tak zachowuje? No ludzie kochani. Także ma pani jeszcze dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt cztery. Dobra, dam pani jeszcze do dwudziestej pierwszej. cztery minuty jeszcze pani dam. Jak jeżeli pani tu się nie wypowie merytorycznie, komentarz pani yy, napisze, to po prostu moderatorka panią zablokuje już i już nigdy nie, już nigdy nie odblokowuje, nie odblokuje. Myślała pani, że jak pani zdjęcia nie wklei, to ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam znajomych, ja mam, ja mam znajomych właśnie i to znajomy mi powiedział, że to pani, bo ja nie poznałem panią na live'ie. U, wczoraj u, u tego, u, T, u, U T W kosmetyczki. U Biedki. Więc ja nie, pozwa-, nie poznałem pani na live'ie, po prostu dzisiaj do mnie koleżanka zadzwoniła, że to pani była. I po prostu... Także ma pani jeszcze trzy minuty. Czas start. Trzy minuty i od razu do blokady. Kurde, szkoda, że Niunieczek nie odbiera. On by się wypowiedział na temat Biedki. Jak jeszcze miał Biedka H W D P, jak, jak normalnie yy, jego mamę i tatę nawyzywał Biedka.